Now, I'm not easily freaked out.
Niełatwo mnie przestraszyć.
In fact, my only fear is babies on roller skates.
Boję się tylko maluchów na wrotkach.
But what are the chances of, oh good lord?
O Boziu! Kiedy żona wspomina o kolejnych dzieciach, ja widzę to.
This is what I see when my wife mentions wanting more kids. I don't know if millions of hostile alien baby things can dominate us via the medium of dance, but quite frankly, I surrender.
Miliony wrogich obcych w ciałkach dzieci próbują opanować ludzkość? Poddaję się. Te obrazki będą do mnie powracać w koszmarach przez wiele lat.
Yep, this is gonna haunt me every night for years to come. Did someone actually think this was cute?
Ktoś uznał to za słodkie? Chyba David Lynch.
Who's the ad exec? David Lynch. And if they can do all that, why are they still not potty trained?
Takie zdolne, a wciąż korzystają z nocnika.
I know what you're thinking.
Pewnie chętnie zobaczycie więcej reklam z dziećmi jak z horroru.
Why don't adverts have more terrifying horror-like children in them to haunt my nightmares?
Oto trzy najlepsze reklamy, w których Damien z Omenu podszywa się pod Kevina z samego w domu.
Well, here's our top three kids in advertising that make Damien from The Omen look like Kevin from Home Alone. Straight in at number three.
Miejsce trzecie. Praca biurowa to charówka.
All this office sorting's hard work. Would be nice to have another pair of hands.
Przydałaby się dodatkowa para rąk. Pewnie tak wyglądała chirurgia w średniowieczu.
I imagine that's what surgery looked like in medieval times. If this is what childbirth is like, I don't know what people are complaining about.
Skoro w ten sposób dzieci przychodzą na świat, czemu kobiety narzekają?
And now, complete disregard of child labour laws.
Praca dzieci, co za nadużycie.
So the kids, they want to have an office job so they can go to McDonald's and buy a sandwich.
Więc dzieci pracują w biurze, by móc potem pójść do McDonalda. Przegięcie.
Seems like overkill. The lengths kids will go to to get one of those Happy Meal toys.
Dla zabawki z Happy Meala posuną się do wszystkiego. Miejsce drugie.
Just missing off the top spot at two. Ah, what are they drawing?
Co oni rysują?
A cat?
Kot, królik, wielki skarabeusz.
A rabbit? A giant scarab beetle? But watch this other child.
Spójrzcie na niego. Pewnie goth albo seryjny zabójca.
He's either a goth or a serial killer.
Lub dwa w jednym.
Maybe both. Or maybe the world's worst grass rubber.
Ma najgorszą gumkę świata.
Wait till he finds out you can buy black paper.
Czarny papier można po prostu kupić. Dziękujemy za przyjście.
Thanks for coming to Parents' Evening. Your psycho kid seems to have drawn a time portal that we're all gonna get sucked into.
Wasze dziecko narysowało portal czasu, który nas wszystkich wchłonie.
Why's Colonel Sanders shown up?
Co tu robi pułkownik Sanders?
Is this an ad for K F C?
To reklama K F C? Rysunki wydają im się dziwne, ale to takie dzieła zdobywają nagrodę Turnera.
They may find his pictures weird right now, but this is the sort of thing that would win the Turner Prize.
Kawałek układanki.
Ah, a jigsaw piece. Is that a clue?
Podpowiedź?
Oh no, no.
A gdyby ułożyć wszystkie te rysunki jak układankę,
If you take all the sheets, put them together like a jigsaw, then ta-da!
wyjdzie
It's, um,
wieloryb?
you'd need a big fridge to put that up.
Przyda się duża lodówka.
Actually, I think that kid should stay in that institution so they can keep an eye on him, or people will start to go missing.
Lepiej, żeby mały został w zakładzie i mieli na niego oko, inaczej kiedyś zaczną znikać ludzie.